Aby wystawić paragon, klikamy na klawisz skrótu, który znajduje się na panelu głównym w zakładce Start. Edytor przechodzi w tryb wystawienia dokumentu właśnie sprzedaży detalicznej. Tutaj widzimy następny numer dokumentu, wartość dokumentu. Przechodzimy do wyboru towaru. Możemy tego dokonać, wchodząc na pełną listę produktów, wskazując po prostu produkt, czy to na zasadzie wskazania go konkretnego z listy, bądź wyszukujemy go na przykład wpisując jakiś człon nazwy, który występuje w tym produkcie. Został znaleziony. Wybierz, podajemy ilość, Enter, dodajemy do edytora. Widzimy, że po prawej stronie tutaj już mamy produkt, mamy wartość dokumentu jakąś zbudowaną. Jeżeli znamy jego kod krótki, możemy użyć tutaj kodu Enter i efekt będzie ten sam, produkt zostanie znaleziony i dodany do edytora. Albo możemy go tutaj wyszukać sobie również kontekstowo po nazwie. SOK znalazł nam tylko jeden produkt pasujący do takiego kryterium. Zaklikamy Enter, wybieramy ilość, Enter i mamy już trzy produkty w edytorze. Wartość dokumentu nam się zmieniła. Jeżeli chcielibyśmy któryś produkt poprawić bądź usunąć, mamy tutaj do tego odpowiednie klawisze. Odbiorca przy paragonie jest wybrany, jest to odbiorca detaliczny, więc możemy już go zapisać. Jeżeli wcześniej skonfigurowaliśmy drukarkę fiskalną, to w tym momencie nastąpi pytanie, czy chcesz zafiskalizować. Tutaj akurat drukarka jest skonfigurowana, ale nie podłączona fizycznie, więc nie będziemy tego robić. Dokument jest zapisywany na liście, fiskalizowany. Nie musimy go w tej chwili drukować na zwykłej drukarce również. Możemy go natomiast obejrzeć na liście wystawionych dokumentów. Jest on dostępny. Tutaj mamy również opcje właśnie związane z podglądem. Możemy go również poprawić, usunąć. Tak samo, takie same zasady jak przy wystawianiu faktur.